Cześć! Witajcie bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii Zagrajmy w. Dzisiejszą grą, którą chcę wam przedstawić, jest gra Gothic 1. Typowy RPG stworzony w 2002 roku w Polsce, wcześniej w Niemczech w 2001 roku. Co można powiedzieć o samej grze? Typowa fabularka, styl walki, no, pozostawiający dużo życzenia, ale na tamte czasy świetny. Fabuła, no to już mówiłem, rewelacyjna. Tak więc rozpocznijmy nową grę. Jeżeli cutscenka się wczyta, to ją zobaczycie. Jeżeli nie, to ją dodam już po zakończeniu nagrania. Zaraz zobaczymy, czy się włączy.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara II.
A jednak się cutscenka włączyła, więc nie będę musiał jej dodawać.
Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa.
I z tego powodu się bardzo cieszę. Dobra, już nic nie mówię, oglądajcie.
Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy.
Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
Wybaczcie.
W imieniu jego wysokości króla Robara II, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Pocałuj mnie w dupę.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmiesz!
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
Witamy w kolonii. Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz!
Przyszedł wybawiciel. Ja ci pomnik postawię.
No już, wstawaj.
No ale widzicie, na samo dzień dobry dostanie pysk.
Nazywam się Giel.
Siema w kolonii!
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś.
Dobra, co tu mamy?
Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych. Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
Normalnie. Dobrze. Więc mamy do wyboru oczywiście, co możemy mu powiedzieć i czego się dowiedzieć. Więc bierzemy pierwszy wariant. Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze. Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt. Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać. W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć. Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
A gdzie jest teraz Bullit?
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać. To doświadczony wojownik.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada. Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
Dobra, więc posłuchaliście, co nam tu Diego powiedział, więc dowiedzieliśmy się od niego, że są tu trzy obozy. Stary obóz, w którym wszystko się zaczęło, i dwa nowe. Nowy obóz, no to chyba można łatwo przewidzieć, i obóz na bagnie. Jeszcze nie wiemy, co tam nas spotka, ale myślę, że dołączymy do starego obozu, bo tam jest najfajniej.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Aha, czyli taka wielka szycha, którą wrzucili tu dla władzy.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus. Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
Inaczej powiem wam później. Dobra.
Dzięki za pomoc.
Teraz nie będę spoilerował.
Spotkamy się w starym obozie.
Mamy rozdział pierwszy. Witamy w kolonii. No to już się dowiedzieliśmy, jak dostaliśmy w ryj. Dobra, więc co my tu mamy? Więc naszą postacią jest tak zwany bezimienny, który nie ma imienia. Tutaj mamy statystyki naszej postaci. Na razie gildię mamy, no prawie mamy wszystko na zero, no ale mamy siłę na 10, zręczność 10, many 5 i PZ 40. Następny poziom będzie przy 500 punktach doświadczenia. Dobrze, więc tutaj jest okienko zadań, bieżące misje, zakończone misje, niezaliczone misje i informacje ogólne. Informacje ogólne o handlarzach, o nauczycielach itp. itd. Nasza postać wygląda mniej więcej tak.
Nieźle spikselowana, jak na tamte czasy, niezła. Dobrze, więc już opowiedzieliśmy o nim, więc teraz sobie trochę połazimy tutaj. Może coś tu ciekawego znajdziemy. O, więc mamy pochodnie. A weźmiemy. Wszystko. Ja bym radził wszystko zbierać w tej grze. Tu się każda rzecz przyda, bo potem można ją sprzedać, a można ją używać. Tutaj mamy piwko, bryłka rudy. Bryłka rudy służy tutaj za pieniądze. Chyba nie mogę. Coś mi się... Aha, dobra, jest. Bryłka rudy służy nam tutaj za pieniądze. Za nią możemy płacić za wszystko, ale tylko w tej części. W innych częściach jest już złoto. Zostaliśmy umieszczeni pod barierą, z której nie możemy wyjść, bo jak wyjdziemy, to nas piorun pierdyknie i zdechniemy. Nie będę wam tego pokazywał, bo to zbyt drastyczne dla moich widzów. Mam nadzieję, że się nie obraziliście. Dobrze, więc kontynuujemy. Tutaj już pozbieraliśmy, teraz pójdziemy tam w głąb. Dwóch strażników, którzy chyba pilnują transportu. Wyjdziemy z nimi i sobie porozmawiamy. No właśnie na tą drabinę je. No. Dobrze, więc tutaj tak jest strażnik i Ory. Więc porozmawiamy sobie z nim. Bo z tamtym nie mamy co gadać, bo nie ma imienia, tak jak my.
Czym się tutaj zajmujesz?
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu. Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Zgadza się.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu.
Racja.
Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany. Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
Nie. Nie, tak, no przecież rozmawialiśmy.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
Fajny madamik. To dobrze.
Dlaczego mam uważać na ludzi z nowego obozu?
W porównaniu z nowym obozem stary obóz to ciche i przytulne miejsce.
Oto same śmiecie.
Nowy obóz nie otrzymuje żadnych przesyłek z zewnątrz. Te szkodniki po prostu kradną wszystko, czego potrzebują.
Czy inaczej banda kurestwa, złodziejstwa, nic więcej.
A stary obóz?
Tutaj wszystkim rządzą magnaci, handlujący rudą. Pod nimi są strażnicy, a następnie cienie. Najniższą kastę stanowią kopacze.
Aha, czyli tu się dzieli na kasty.
Każdy, kto tu trafi, zaczyna jako kopacz. Jeśli masz większe ambicje, musisz zostać przyjęty do cieni.
Chyba jest tak. Jak to było? Na chuj ty.
Kiedy tutaj wylądowałem, jeden z waszych uderzył mnie w twarz.
Robią tak z wszystkimi nowymi.
Już wiem, już sobie przypomniałem, zaraz wam powiem.
Mówią na to chrzest wody.
Rozumiem. Czy w starym obozie jest wielu takich zawadiaków?
Chrzest wody.
Jest kilka czarnych owiec, ale nie zrobią ci krzywdy, jeśli zapłacisz im za ochronę.
Aha, czyli mam płacić za to, żeby nie dostać w mordę. Po prostu rewelacja. Widziałem, jak spuszczano tutaj jakąś kobietę. No tak, no na filmiku było.
Widziałem, jak spuszczano tutaj jakąś kobietę.
Puszczano.
Cóż, magnaci dostają wszystko, czego zapragną.
Chcesz powiedzieć, że król wymienia kobiety na rudę?
Naturalnie one też trafiają tutaj prosto z więzienia. Gdyby Gomez nie ściągnął ich tutaj, dalej gniłyby w jakimś lochu. Sam już nie wiem, co jest dla nich gorsze.
No właśnie, chędożenie się z magnatami, czy siedzenie za kratami. Nie wiem. Potrzebuję broni.
Potrzebuję broni.
Rozejrzyj się trochę przy zamkniętej kopalni w głębi kanionu. Na pewno coś tam znajdziesz. Tylko nie wdawaj się w poważne bójki uzbrojony w głupi kilof. To bardzo ciężka i nieporęczna broń. Niedoświadczony wojownik powinien posługiwać się nim tylko w ostateczności.
Bo wiesz, jak pierdolniesz łeb, to łeb odpadnie. Tak jak w Postalu. No.
Postaraj się dotrzeć do starego
Nie martw się, dotrę tam. Dobra, więc tutaj nie będę schodził po tej drabinie, bo ona mnie irytuje. O, zapiszemy sobie. Niech będzie Lukasz i Lukasy, zapomniałem. Dobra, Lukasz 1 niech będzie. Dobrze, więc tutaj chrząszcz. Ciekawe, czy go da się ubić gołymi palcami. Ojo! Ojo! A, da radę. I to na hita. Jagoda, dobrze. Chrząszcz, weźmiemy sobie mięsko. Kolejny chrząszcz do pierdolnięcia nogą. A ja! Bum. Dobra, mamy go. Dobra. Więc stary obóz dzieli się na kasty. Kopacze, cienie, strażnicy i magnaci. Zanim zostaniemy magnatem, chyba tu się nawet nie da zostać magnatem. Ale jeszcze w starym obozie są magowie ognia, do których możemy dołączyć. Więc chyba tam się skieruję, chociaż może do innego obozu? No może, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Dobra, mamy tutaj nasza pierwsza broń leży. Kilof.
Dobra, mamy go założonego. Dziwny ten ekwipunek w jedynce zrobili, no ale może być, nieźle. Dobra, więc tutaj idziemy. Coś tutaj znajdziemy. O, mieczyk. Będę kilofem nawalał. Nie lubię broni dwuręcznej. Bo już chyba nas zauważył. Dobra, jedziemy z nim. Uuu. Raz nas hitnął, ale to mało dużo nie zabrał, więc kurde. No więc nic się nie stało. O, ryżówka. Dobra, coś tu mamy jeszcze? Już chyba nic. No dobra, cofamy się. Albo wejdziemy jeszcze wyżej. No coś jeszcze wyżej będzie. No, tam widzę już jakąś skrzynkę. Moneta. Katarzyna. Nie, monety tutaj nam się w tej grze nie przydadzą. One chyba nie są potrzebne do niczego. Pochodnia i kilof, czy już mamy dwa kilofy, ja i tak wolę broń jednoręczną. Większe DMG i TP i TD. Większe DMG po prostu i to wszystko. No nie wyjdziemy tędy. Chyba tam. No tak, jest wejście. Pyk. Tutaj coś rośnie. Jakiś kwiat. Sefar. Serfa. Sera chyba. Pru. Pokażę wam jeszcze, zanim skończę. O, ścierwole. To już trochę potężniejszy przeciwnik, bo jak nas dziobnie, to nie będzie z nami dobrze. Chodź tu, bydlak. Dobra, nie dziobnął. Mamy szczęście. Save. No, kretoszczura tam widzę, jeszcze jednego. O, nawet dwa. Tylko mnie nie ugryź, Rysiu! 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 Łyniu! Dobrze, Ryszard. Coś tutaj mamy. Pałkę policyjną. O, potek many. Jagody i jagody. Więc fajnie. Więc ładnie, fajnie się zapowiada. Tutaj z nich pozbieraliśmy mięsko. O, dwie bryłka rudy, kubeczek. Coś tu jeszcze jest? Czy to jest kamień? To jest kamyczek. Tam jeszcze ścierwojada widziałem. Jeszcze się nim zajmiemy. O, goblin z pałką. Ale masz wielkiego pytonga! Uuu, spieprzamy! Ale nam kryta walnął. Chyba nie damy mu rady.
Nie damy mu rady. O, no spiznął. A spróbujemy. A jednak daliśmy radę. Ale ledwo, ledwo. Uff. Więc nic nie ma, wypijemy tego potka many. Bo nam hapa trochę zdzielił. Potków nie szkoda, potem potków będziemy mieli od cholery, więc teraz nie muszę i mogę sobie wykorzystywać kilka potionków. No to, że nas nie Ryszard nie dziobnął. Dobra, nie dziobnął nas. Dobrze, więc... Co ja miałem wam pokazać? Aha. Pokażę wam, że nie musicie schodzić, tylko możecie sobie zeskoczyć i się nie zabijecie. Ale żeby wam to pokazać, żeby się nie zabić, to sobie sejmnę, bo nie wiem, czy mi to wyjdzie. Czekajcie, momencik. Patrzę na klawiaturę. Krok to będzie tak i tak. Dobra, więc teraz powinno być dobrze. Więc skaczemy. Myślicie, że się zabijemy, jesteśmy nieśmiertelni. Ty, tyry, ty, ty, tyry. No i widzicie, i nie zdechliśmy. Więc to jest bardzo przydatne. Można ten bug wykorzystywać. Dobrze, kochani, więc kończymy tu w tym miejscu. Jeszcze zapisik. Kończymy w tym miejscu. W następnym odcinku dojdziemy do starego obozu, porozmawiamy z kilkoma ludźmi, wykonamy kilka questów zapewne. Więc kochani, ja się z wami serdecznie żegnam. Serdeczne pozdrowonka. Cześć!